Witam Państwa, pokażę Wam jedno narzędzie AI, które powinniście już znać, ponieważ już tam było wielokrotnie wspomniane w różnych filmikach, ale tym razem omówimy sobie jakby taką całość, że tak powiem, więc zaczynajmy Copymate tak zwany. Tutaj macie akurat stronę główną i mniej więcej wygląda to tak, że służy nam to narzędzie do pisania tekstów, generowania bardziej za pomocą sztucznej inteligencji. I na przykład tutaj mamy różne integracje z WordPressem, mamy jakby wielojęzykowość, różne na przykład takie optymalizacje pod SEO, ChatGPT 4 nawet jest. Tak samo tutaj macie jedną taką fajną opcję, czyli przetestowania za darmo. Tutaj obecnie jest taki pricing i to się dzieli, wiadomo, za jakby na darmowy plan plus na taki plan podstawowy. Tutaj dostajemy 45 tokenów miesięcznie, tutaj akurat 10 i to jakby starcza na samym starcie. To jest wiadomo do przetestowania. Tutaj macie kolejne jakby cenniki takie 100 tokenów, 59 dolarów, tutaj 500 jeszcze, zależy jakie macie możliwości, co byście chcieli spróbować. Na samym starcie, tak jak mówię, polecam Wam bezpłatny plan do przetestowania. I teraz zaczynajmy. Tutaj po zalogowaniu, po przejściu będziecie mieli taki panel jakby klienta, że tak powiem, panel projektu, że tak powiem. Tutaj na przykład będziecie musieli stworzyć własny projekt. Ja tu już go mam jakby zrobione, to nie będę Wam pokazywał. I tak samo mamy tutaj takie dwa typy jakby pisania tekstów. Mamy Copymate 003, Copymate 004. Tu jest na przykład GPT-4, tu jest GPT-4 plus custom tutaj model i różnica jest w tokenach, na przykład więcej jest, ten akurat model więcej kosztuje, ten mniej, ale ogólnie przetestujemy sobie Copymate'a 003. Z ciekawostek jeszcze jest na przykład tu e-commerce, żebyście tam jakby tworzyli produktowe takie opisy na przykład. I na przykład są dodatkowe jeszcze takie integracje. U nas akurat jest tutaj projekt zintegrowany z WordPressem. Nie będę Wam jakby pokazywał, jak się to robi, ale skupimy się po prostu na tworzeniu jakby treści, że tak powiem. I zaczynajmy. Ja to mniej więcej złożyłem tak, że klikamy tutaj Create Content, wybieramy sobie nasz projekt, język i tutaj na przykład mamy taki panel. Możemy dodać słowa kluczowe sami, możemy dodać słowa kluczowe za pomocą AI i na przykład plikiem CSV. Ja tutaj przygotowałem sobie mniej więcej taki plan, trzy typy artykułów i sobie każdy jakby przerobimy. Po pierwsze, tutaj wygeneruję, tutaj przetestujemy sobie bardziej typ, gdzie daję tylko H1, sam nagłówek, czyli wklejam na przykład sobie tutaj nasz nagłówek H1, daję dodaj, next, create content, tutaj H2, nagłówki H2 się same dodadzą, create content i ok, tu jak widzicie, no tutaj będą się już tworzyć, tu się obecnie już właśnie jest in progress i w tym momencie jakby artykuł się tworzy. I w tym momencie stwórzmy sobie kolejny. I tak jak widzicie, pobrało nam bodajże 6 tokenów, tak było 107 z tego co pamiętam, o dokładnie 6 tokenów. I znowu create content, znowu język i na przykład teraz weźmy sobie tutaj H1 plus H2, czyli to będzie nasz H1 Dokładnie. I teraz sobie dodam nagłówki H2 manualnie. I teraz na przykład jak powstała sztuczna inteligencja, to będzie kolejny nagłówek H2. I to byłoby tak mniej więcej, że to jest nasz H1, to są nagłówki H2. Teraz znowu dodajemy. Tutaj już mamy wszystko jakby pokazane, H2 się dodało, next, create content i znowu jakby content się tworzy. Tak jak widzicie, znowu jest in progress i lecimy dalej. Niech tutaj się wszystko robi. Damy znowu create content, świat AI, to, to, to. I teraz sobie spróbujemy dodać tako H1, damy H2, a nie, sorry, tutaj zrobimy tak, tak, H2. Rodzaje sztucznej inteligencji. Znowu dodajemy sobie tutaj dodatek i jeszcze damy sekcję pytań i odpowiedzi, żeby w artykule było to jakby dodane. Znowu cyk, next, create content i tym sposobem mamy obecnie jakby wygenerowane trzy artykuły, które się robią. I jak widzicie, stworzyłem trzy różne typy artykułów, czyli dałem na przykład H1 nagłówek, dobierze mi same nagłówki H2, jakby system dobierze mi to automatycznie sam, wybierze, co jest jakby wartościowe. Później dodałem H1 plus własne nagłówki H2, plus ostatnia opcja, dodałem H1, H2 plus zostanie wygenerowana sekcja pytań i odpowiedzi. To jest ta różnica. Dodatkowo, jak damy sobie create content, znowu sobie to wybierzemy, znowu języki, możemy dodać słowa kluczowe, na przykład jedno słowo kluczowe, a reszta zostanie jakby wygenerowana za pomocą AI. Na przykład jakbyśmy sobie wzięli na przykład to, jak widzicie, dodajemy i co byśmy tu mieli? Właśnie generate, dałoby nam generate, zobaczymy. Niech to się załaduje. Jak widzicie, tutaj na podstawie tego nagłówka, co dodałem wcześniej, powstały takie poboczne artykuły, które gdzieś tam możemy zrobić. Na przykład, jak to ma się do SEO, no, to już nie wiadomo, nie wiadomo, czy w ogóle ludzie tego szukają, ale jest to jakiś pomysł na konkretne artykuły na przykład. Ja na przykład jeszcze wspomagam się innym programem, na przykład SEMrushem i tam gdzieś szukam tych słów kluczowych i na przykład tu jeszcze mamy jakby zastosowanie tego, upload CSV. Ja sobie przygotowałem wcześniej słowa kluczowe i jak widzicie, sobie wygenerowało takie na przykład, nie? Takie słowa, mniej więcej tak to wygląda i powiedzmy, że to jest jakby ten temat, ten etap jest jakby skończony. I zobaczcie jeszcze tutaj sobie jeszcze koszty, jakie są na przykład generowania, więc to się jakby różni, uważajcie na to. Ale dalej, wróćmy sobie do artykułów. Czy one są na przykład tu Gotowe. Jeszcze nie, więc ja zaraz do Was wrócę, niech one się jakby zrobią, wygenerują automatycznie i zaraz sobie omówimy, czy są wartościowe, jak wyszły i w ogóle. Wróciłem po przerwie i tak jak widzicie, wygenerowały się właśnie trzy różne artykuły i teraz sobie przejrzyjmy je po prostu i tak jak widzicie, jakby ilość słów się różni, bo na przykład co potrafi sztuczna inteligencja, daliśmy tylko jeden nagłówek, jakby H1, ogólne jakby te słowo i zobaczcie, 1700 słów. Jak działa sztuczna inteligencja, to było H1 plus H2 i mamy już tam 700 słów prawie i zastosowanie sztucznej inteligencji w życiu codziennym plus sekcja pytań i odpowiedzi około 1000. I teraz zobaczmy sobie ten pierwszy artykuł. Mniej więcej wygląda tak. Ok, handlu. Ok. Oj, tak jak widzicie, została dodana taka fajna tabelka. Ok, są podkreślone teksty i słowa. Także nie, ok, jest spoko tak naprawdę. Teraz zobaczmy sobie tak. Zobaczmy sobie kolejny artykuł. Tutaj już trochę jest mniej. Jak powstała sztuczna inteligencja. Jest ich historia. Ok, na przykład to bym jeszcze zweryfikował, czy tak faktycznie było, ale myślę, że tak. Jak widzisz, sztuczna inteligencja. Ok, ten artykuł jest trochę krótszy, ale myślę, że to i tak się nadaje. I tutaj kolejny. Rodzaj sztucznej inteligencji, rozwój sztucznej inteligencji, ok. Najczęściej zadawane pytania. Ok, tak naprawdę te artykuły myślę, że są i tak dobrej jakości. Tak jak gdzieś tam wcześniej wspomniałem, u nas w ogóle wszystkie wpisy na blogu Świat AI są generowane za pomocą Copymate'a, więc zawsze możecie to jeszcze sprawdzić, zweryfikować. Tutaj na przykład z tego poziomu na przykład możecie jeszcze zmienić to za pomocą HTML-a, jakbyście chcieli się bawić na przykład. Tutaj możecie dodawać tak samo jeszcze obrazki i mniej więcej tak to wygląda. Jeśli macie zintegrowany jakby system z WordPressem, to automatycznie powinny pojawiać się wpisy na blogu, że tak powiem, a jak nie, to najwyżej możecie sobie to po prostu skopiować i ręcznie wkleić do WordPressa, do blogu, na bloga na przykład i w ten sposób to rozegrać. Pamiętajcie jeszcze, że możecie dodać tutaj na przykład obrazki, możecie sobie podkreślać tekst na przykład, dodawać różne takie opcje, czcionkę zmieniać, ok. To jest wszystko do waszej dyspozycji i tak jak mówię, sprawdźcie sobie naszego bloga, tam naprawdę jest sporo już wpisów jakby za pomocą Copymate'a pisanych i myślę, że akurat Copymate najlepiej wypada spośród innych narzędzi. Dodatkowo jakbyście chcieli, tu jest na przykład gotowe case study, jakbyście chcieli sobie przeczytać, jak tu właśnie firma wykorzystała Copymate'a, tu są różne wyniki właśnie takie SEO, Więc tak naprawdę możecie to sprawdzić sobie sami, jeszcze przetestować. Ode mnie to jest tyle. Ja Copymate oczywiście polecam już nie pierwszy raz. Jak coś, to macie reflinka w opisie, jest gotowy reflink, gdybyście chcieli nas pomóc. I mniej więcej tak to wygląda. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia w przyszłości. Siemano.